Sobie przychodzę do swojego pokoju, otwieram drzwi, nie zgadnijcie, kogo tam zobaczyłem. Zobaczyłem, słuchajcie, jakiegoś człowieka, który leżał w mojej wersalce. I ale to było ciekawe właśnie, bo pierwszy raz widzę na oczy tego człowieka i tak się zastanawiałem, co on w ogóle tam może robić. W ogóle szok, słuchajcie, w ogóle nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje, prawda? No kurde, jakiś koleś leży w mojej wersalce, słuchajcie, żeby było śmieszniej, już nawet w majtkach. Wyobraź sobie, jakiś koleś leży w waszym łóżku w samych majtkach. Co się dzieje? Prawda? <laughs> Także słuchajcie, bo w ogóle byłem w szoku, ale zaraz doszedłem do siebie i po dłuższym właśnie takim zastanowieniu się zapytałem sobie, człowieku, to jest w ogóle w moim łóżku. On się że Kambodżynek. Mówię, Kambodżyn? Co to takiego? Imię, pochodzenie. Słuchajcie, jak wiecie, co to jest w ogóle Kambodżyn? Macie w ogóle, to jest, czy znaczy to, że to jest jego imię, czy to jest kraj, czy to jest... No i się na przykład się okazało, że to było jego imię, a potem jest jakiś kraj, czy to jest pochodzenie. A żeby było, słuchajcie, ciekawiej, jak wyszło później z rozmowy, on był kochankiem właścicielki, u której wynajmowałem pokój. No ciekawe, prawda? I że jeszcze właśnie, jak mnie nie było, to naprawdę po igraszkach z nim, po prostu dawał mu nocleg w moim pokoju. Niezłe rzeczy, kurde.
Co tam?
<laughs> To wszystko. Wszystko.